O mój Boże, e, chwileczkę, co ja robię w łóżeczku, co? E, to jest niemożliwe, a Nunu w normalnym łóżku? O kurczę, bo ja jestem maluszkiem, takim malutkim. Dobra, w ogóle mamy jakąś książkę, zobaczmy, co to jest. Dziś jesteś mały, a Nunu został twoim tatą na jeden dzień. Musisz być bardzo niedobry. W skrzyni masz książkę z wyzwaniami powodzenia, e, ale z jakimi wyzwaniami? Domyślam się, że chodzi o to. Tak, mamy książkę z wyzwaniami, weźmiemy. I weźmiemy też żelazny kilof, okej, żeby się wydostać, ale może najpierw obudzimy tatę, nie będziemy pokazywali mu, że mamy te rzeczy i zniszczmy tą skrzynkę, żeby na pewno jej nie widział. A więc dobra, zniszczyliśmy skrzynkę i teraz możemy go obudzić. No, no, wstawaj!
O, czemu mnie budzisz?
No bo jestem głodny, już jest dzień, musimy trochę wyjść, otwórz mi tą klatkę. O!
Dobra, chodź tutaj.
Dobra, przyszykowałeś coś do jedzonka dobrego? Tutaj widzę jakieś marcheweczki, ale ja nie jestem królikiem.
E, nie, marcheweczki są dla mnie. Ty masz tutaj swoje ciasteczka, chodź.
Co? Mogę zjeść ciasteczka na śniadanie, ale ty dzisiaj jesteś dla mnie miły, naprawdę doceniam. Miam, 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 miam. Mm. Były pyszne, ale wszystkich nie dam rady zjeść. Dasz mi coś do picia?
No, mogę ci nawet dać kolę, proszę.
O mój Boże, kola, uwielbiam kolę, postawię sobie. W ogóle te dywany mi znikają, jak po nich chodzę, bardzo dziwne. I w ogóle gdzieś mi wcięło puszkę coli, rzuć mi jeszcze jedną kolę.
Ona jest tutaj.
O mój Boże, rzeczywiście, dobra, nie zauważyłem, nie, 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 nie. W ogóle ona była wyżej ode mnie, jest niesamowita ta kola. Dobra, to masz jakieś atrakcje dla mnie? Może pójdziemy na dworek, czy jaki dzisiaj plan na dziś?
Tak, chodź, idziemy na spacer.
Dobra, to idziemy na spacer, ale poczekaj, zobaczę, co jest za domkiem. Dobra, przeczytajmy pierwsze wyzwanie. Wyzwanie jako dziecko. Skocz do basenu. Okej, to idealnie się składa. E, Nunu?
Co?
A chodź za mną, zobacz, co chcę zrobić.
O nie, na pewno tam nie wskoczysz. Chodź, nie, Dyzio, za malutki jesteś.
Nie, jestem bardzo duży, nie bój się, tato, jupi! O, ale super!
Nie wypływaj na zewnątrz już, przecież ty się utopisz, maluchu.
Lecę na dno, ratuj mnie! Au, wypychaj mnie do góry!
Do góry leć, szybko!
A. Miałem już ostatnią bańkę powietrza, ale udało mi się. Sorki, trochę mnie poniosło, chciałem z rana wskoczyć do basenu, ale to jest bardzo zdrowe, takie pływanie.
Och, wiesz co, troszeczkę mnie zdenerwowałeś, ale dobra, dam ci jeszcze jedną szansę, ale jeśli jeszcze raz mnie zdenerwujesz, to trafisz do końca.
Dobra, to chodź, musimy się przebrać, muszę założyć jakieś suche ubrania. E. O dobra, tu są koperty, chyba tu schowałem moje rzeczy. Dobra, przebrałem już się, jestem gotowy. E, w ogóle tutaj coś, coś zgubiłem pod stolikiem, poczekaj chwilę. Dobra, nie, tak naprawdę chciałem przeczytać drugie wyzwanie, jest okradnij sklepik. O mój Boże, dobra, e, już wiem, jak to zrobię. Ej, Nunu, pójdziesz ze mną do sklepu po jakąś zabaweczkę?
E, no dobra, chodź, możemy pójść do sklepu.
No dobra, ale tutaj jest rzeczy, e, dobra, tu są jakieś jedzonka, widzę, że są ryby. Tutaj nie wiem, co to jest, tutaj są jakieś krewetki, a tu pierścionek zaręczynowy. No no, kiedy znajdziesz sobie dziewczynę, żebyś kupił jej taki pierścionek, bo ja jestem maluszkiem jeszcze.
Ja nie wiem, nie szukam dziewczyny, nie pytaj się mnie o to.
A tutaj taki ładny kwiatuszek, zawsze chciałem takiego mieć. I tu chusteczki. Y, dobra, Nunu, to ja bym wziął te rybki dla nas, zapłać im, dobra, odwróć się w ich stronę i idź im zapłacić.
Okej, cześć villagerci, płacę wam.
Okej, no no nie patrzymy, zawiniemy jeszcze tą różę i ten pierścionek, będziemy naprawdę bogaci. Okej, wszystko zawinięte, nawet w ogóle podniosłem złoto. E, ja też wam zapłacę, trzymajcie. E, tak naprawdę to nie moje złoto. Dobra, Nunu, chyba możemy wracać, co ty na to?
Tak, myślę, że tak. Ej, czekaj, Dyzio, czy ty brałeś więcej sobie rzeczy? Halo?
Nie, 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 zobacz, ja tylko wziąłem te rybki, tylko poczekaj, postawię je w domku, żeby, e, no, nie wiem, nikt nam ich nie ukradł. Zobacz, jakie mamy rybki, jak dużo. I w ogóle zobacz, to udało mi się coś zakosić z tego sklepu. Zobacz, zawsze chciałem mieć tą różę.
Co? Okradłeś sklep, ty mały nic poniu, jak tak mogłeś zrobić?
Au, no sorki i zobacz, ale nie bądź na mnie zły, wziąłem coś dla ciebie, postawię to na tej półeczce, poczekaj, albo na tej szafce, widzisz to?
Co to za pierścionek? O nie, teraz przesadziłeś do kąta już!
On już był, on jest tyle warty, przecież możesz być bogaty, ja ci pomogłem.
Nie, to jest złodziejstwo, idę to odnieść do sklepu.
No dobra, to idź odnieść do sklepu ten pierścionek, ale rybki zostaw, zapłaciliśmy.
Za rybki tak, ale tą różę musiałem zabrać.
Ech, no dobra. W ogóle zaraz muszę coś zjeść, bo się przekręcę z głodu. Dobra, więc my przeczytamy kolejne wyzwanie, a więc zabierz bronię, okej. No no widziałem, że chodzi z bronią przy sobie, więc może jak on będzie, o jak on tu wróci, to ja będę udawał, że śpię i on może schowa do którejś szafki, a jak my wyjdziemy, to weźmiemy tę bronię i pójdziemy trochę postrzelać. Ale najpierw jak zabiorę mu bronię, to muszę coś zjeść. Dobra, on wraca, udaje, że śpię. A, bi, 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 a, bi, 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 bi.
O, ty maluchuś, urządzasz sobie teraz drzemkę. Hmm, no dobra, przynajmniej nie sprawiasz problemów. Dobra, schowam sobie wszystkie te bronie właśnie do tej szafeczki. A teraz idę sobie uciąć drzemkę. Em.
O mój Boże, on już zasnął. Zobaczcie, co my mamy. Żelazny kilof i rozkopiemy sobie tutaj. Zmieścimy się pod jedną kratką, niestety nie. Dobra, to rozkopiemy sobie tu. Tylko weźmy te kraty, żebyśmy się zabudowali. Dobra. O Jezus, ile broni. Dobra, bierzemy wszystkie, widzowie, i zamurujmy się w tej klatce. To będzie naprawdę bardzo mądre, jak na takie małe dziecko. Ale teraz musimy go obudzić. Ej, Nunu!
Em, co?
Eee, jestem bardzo głodny, przebudziłem się, bo tak burczy mi w brzuszku, mam cztery głodu, aż daj mi coś do jedzonka.
No dobra, myślę, że zasłużyłeś na Oko pająka.
O mój Boże, to ohydne, nie dawaj mi takich rzeczy.
Ech, no dobra, dam ci marcheweczkę.
Nawet tu nie przeleciała, wypuść mnie w ogóle z tego, już odsiedziałem swoją karę.
Eee, no dobra, niech ci będzie.
Nie najadłem się tą marchewką, jestem bardzo głodny, daj mi coś pieczonego.
Masz pieczone ziemniaki dwa.
Okej, zobaczymy, ile nam to da. E, dobra, wystarczyło, najadłem się. Dobra, to idź sobie uciąć drzemkę, a ja tutaj odrobię pracę domową na komputerku, dobrze?
Na tym komputerze, przecież to mój komputer do pracy, ale dobra, widzę, że jesteś zainteresowany szkołą, podoba mi się to, to idę sobie uciąć drzemkę na foteliku.
Dobra, e, my tu robię lekcję dwa plus dwa, e, dobra, on już śpi genialnie, a więc po cichutku musimy otworzyć drzwi. Okej, wyjdziemy i weźmy sobie te bronie na pierwszy plan. I zobaczcie, jakie mamy bronie. Teraz tylko musimy dopaść jakieś zwierzęta, by to przetestować, ale w ogóle nie ma tu żadnych zwierząt, nie wiemy, gdzie one są. E, dobra, tu są dwie krówki. Co? Czy mi się nie przewidziało? Widzicie, widzowie, jakie tu jest stado krów. Ale tu wszystko przetestujemy. Dobra, najpierw Tesla Gun. O Jezu, nie trafiłem. Ej, one palą się wszystkie, padają jak muchy. A zobaczmy to, laser rifle. O kurczę, to też jest mocne, wszystkie je smażę. Oby tylko Nunu nas nie przyłapała. Teraz shotgun. O Jezus, jakie one-shoty. Ale teraz kałaszek jeszcze wleci. O nie, jak te krówki padają. Ale patrzcie na to, bazuka. Ona nie wie, w kogo ma wycelować, bo jest tak dużo. Strzelmy tam. O Jezus, jak wysadziło wszystkich, ale nie mam już amunicji. Ale sobie porozbijam te krówki.
<gasps> Ty mały nicponiu, co ty robisz w ogóle? Jak ty tak możesz?
E, co? Nunu, ale ja nie wiem, o co ci chodzi, naprawdę, co?
Ty mały nicponiu, ale mnie teraz wkurzyłeś, wszystkie te świnki chciałeś wybić z moich broni?
E, jak to z twojej broni? Ja je znalazłem.
Czekaj, gdzie niby je znalazłeś?
E, no w szafce w domu.
Tak, myślisz, że nie wiem, że ukradłeś? Powiedziałem to przed pójściem spać, ty mały nicponiu, oszukałeś mnie, że śpisz!
O nie, skąd wiedziałeś, że to wtedy dobra, już ci oddam wszystkie broni, ale nie dawaj mi kary.
Teraz amunicję mi tu proszę dać.
Ale amunicji w ogóle nigdy nie było.
Tak? Aha, no dobra, niech ci będzie, wszystkie tutaj odłożę.
E, no dobra, to ja wrócę do odrabiania mojej pracy, bo nie skończyłem przez to w całe zamieszanie. He.
Chyba sobie żartujesz, wracasz do pokoju tutaj, zamknę cię.
No dobra, już mogę posiedzieć trochę tutaj, he. To jest idealny moment, by przeczytać następne wyzwanie. A następnym wyzwaniem jest wysadź T N T. O mój Boże, ale hmm, gdzie on może trzymać T N T? Która szafka jest jeszcze podejrzana? Albo on nie trzyma tego w szafce. E, dobra, ej, widzicie, tam jest chyba skrzynka o to T N T, które chodzi. A więc my musimy udać się tam, ale zobaczcie, jak on na nas patrzy. Może musimy go trochę oszukać. O mój Boże, Nunu, sklep się pali, pomóż mu go gasić!
Co? Sklep się pali gdzie? Idę go ugasić!
O mój Boże, dał się nabrać, a my teraz szybko wychodzimy i zobaczcie, lecimy szybko do tej skrzyneczki, gdzie jest Nunu. O kurczę, on gasi ten sklep, jak tam nawet nie ma ognia, co za głuptasek.
Gaszę ten pożar, którego chyba nie ma?
Dobra, tajne T N T nie zbierajcie, a więc ja zbieram, bierzemy sobie właśnie cztery T N T i krzesiwo i uciekamy jak najdalej stąd. Mam nadzieję, że znowu nas nie przyłapie. Okej, a więc przetestujemy na tych krówkach, na przykład water, użyjemy wodnego T N T, jest w ogóle to niebieskie jak ja, tylko muszę odejść, bo mnie to jeszcze wysadzi. O Jezus, ile wody, normalnie jakby pożar był, to tym byśmy to ugasili. Dobra, teraz T N T razy dwadzieścia, ale muszę uciekać stąd, bo to może być niezły wybuch. Au, poszło trochę z dymem, to było naprawdę niezłe. Zostały nam ostatnie dwa, więc dobra, więc użyję teraz Fiery T N T, tylko muszę naprawdę szybko uciekać. O mój Boże, o mój Boże, proszę, żebym nie wybuchł. E, co? Sam ogień, ale lipa. O nie, las się pali teraz naprawdę. O mój Boże, dobra, odpalam ostatnie T N T.
O co ty tu robisz? Co ty wyrabiasz?
O mój Boże, dobra, odpalam T N T, uciekaj, Nunu.
O mój Boże, ile piorunów! Nie no, ja nie mogę! Co ty zrobiłeś teraz? To sobie tak u mnie przewaliłeś, że nawet nie wiesz. Won do domu, już!
Ale czemu? Przecież tylko bawiłem się T N T.
O nie, widzę dziury w domu, coś ty narobił najlepszego, włazisz do końca!
Co tu się stało? Czemu ten dom jest taki podziurawiony? Zobacz, no nawet ktoś zrobił dziurę w końcu, a tu przecież dziury są na domku. O, to chyba jakiś T N T tak wybuchło.
Co to za dziura była? Proszę mi to wyjaśnić.
A, bo tutaj po prostu ja robiłem, załatwiałem się, tam był mój nocnik.
Co? Aha, jasne, nie okłamiesz mnie na pewno, siedzisz!
Eee, no nie, chociaż napraw ten domek, bo nam zimno w nocy będzie. Okej, dobra, w tym czasie co Nunu naprawia domek, przeczytajmy kolejne zadanie. Ukradnij auto. Co? Nunu ma auto, ale chyba schował je gdzieś. Wydaje mi się, że on tam zalał jakoś tak oszczędnie i tam może stać samochód, a więc zaraz jakoś go zagadamy. E, dobra, ej Nunu, bo ja jestem głodny, zaraz naprawdę się przekręcę, musisz dać mi coś jeść.
No mam ci dawać jeść, no przecież ty nawet nie zasługujesz na jedzenie.
Jak to nie? Ja, a pomidora da się zjeść? O, da się zjeść pomidora, mam jeszcze jakąś truskaweczkę, miam, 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 ale nadal jestem bardzo głodny, muszę zjeść mięsko.
O, ty na mięsko nic po niu nigdy chyba już nie zasłużysz, no ale dobra, dam ci mój ostatni bepsztyk.
O mój Boże, bepsztyczek, uwielbiam bepsztyka, zostaw mi takie okienko tutaj. I tak przez nie nie wyskoczę, no zobacz.
Eee... No dobra, niech ci będzie, a idę teraz pozbierać kwiaty z pola.
Okej, idealnie się składa, w ogóle e, musiałem coś sprawdzić, ale chyba nie wyjdziemy, jesteśmy nadal za duzi. Okej, a więc rozkopiemy się po prostu tak, idziemy zobaczyć, czy jest ten samochód. Okej, a więc lecimy sobie tutaj. Co to w ogóle za przyciski, co on tutaj zrobił, on jest naprawdę szurnięty. O mój Boże, dwie furki. Dobra, więc Do czego mamy wsiąść? Zobaczmy najpierw tego małego gokarcika. O Jezus, nim nie mogę jeździć, bo nic nie widzę, jestem za mały. Zostawiam to auto w ogóle. Utopię mu tego golf karta. Rozpędzimy się i patrzcie na to, do wody. I spróbujemy jechać tym. Czy będę coś widział? E, bardzo kiepsko, ale w ogóle jakie to jest wolne. Żebyśmy tylko nie spotkali mojego taty, bo teraz to nas zabije. Dobra, przejedziemy sobie tutaj. O mój Boże, to Nunu, uciekamy!
Ty szkodniku, wracaj mi tu, ale już!
O nie, szybko do basenu, do basenu! <laughs>
O nie, mój golfkarcik! Utopiłeś mi golfika!
O nie, tylko nie to, naprawdę mi przykro.
Tak, jasne, nie, jesteś najgorszym dzieckiem na świecie, już idziesz do końca w tym momencie!
Au, nie mów tak, w ogóle musimy być przed nim, musimy postawić kratę. O nie, przyszedł!
Co ty robisz? Nie, miałeś jeszcze kraty w ekwipunku, wszystkie masz mi dać, ale już!
Nie mam, już postawiłem tutaj tą jedną.
O nie, tym razem ci się na pewno nie upieczę!
Dobra, on tutaj zabudowywuje nam sam, więc my przeczytajmy kolejne wyzwanie, a więc baw się z mutantem. Okej, tu są takie wielkie mutanty, więc pójdę zaraz do lasu. E, dobra, Nunu, ja byłem niegrzeczny, idę spać.
No, nareszcie!
Okej, on się odwrócił i teraz wyjdziemy jeszcze szybciej niż zawsze. Rozwalimy teraz szybę i rozwalimy to i biegniemy prosto do lasu. Mam nadzieję, że on nie zauważy. Dobra, nie patrzy. E, ale nie da się wyskoczyć jeszcze ta doniczka. Dobra, biegnę szybko do lasu. E, dobra, gdzie są te mutanciki? Tutaj kurki. O mój Boże, czy wy to widzicie? To jest jakiś konik z piłą motorową w ogóle. On wygląda jak Nunu, to chyba jakiś jego sobowtór. Może to jest taki strach na wróble. Hej, koniku. O mój Boże, obudził się, uciekamy. O nie, on tnie piłą, o mój Boże, muszę uciekać, to jest scena jak z horroru. O mój Boże, muszę uciekać przed tym koniem. Tam są w ogóle mutanty, idziemy do nich. O hej, mutanty, ty szkielecie wielki, co u ciebie? Ej, jesteś bardzo miły, au, dostałem, zaraz się przekręcę, ratunku, one nie są przyjazne.
Dyzio, co ty wyprawiasz? Znowu wyszedłeś?
Te mutanty są naprawdę groźne.
Tak, są bardzo groźne, właśnie wszystkie miałem wybić! Won ty mutancie!
Dawaj, Nunu, dasz radę, bo ja bym nie dał rady. W ogóle one biją się między sobą, ale wybuch dostałem znowu, widzowie, od tego szkieleta. Muszę uciekać. Dobra, musimy uciekać, to jest naprawdę straszne. Dobrze, że Nunu jednak przyszedł.
Ej, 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 gdzie ty uciekasz? Teraz to dostaniesz taką karę, że pożałujesz, przecież ja myślałem, że ci się coś stanie, normalnie się tak zestresowałem.
Ale nic mi się nie stało, na szczęście przyszedłeś w porę.
O nie, co to jest?
A to chyba mutanty zniszczyły.
Tak, na pewno, nie okłamiesz mnie, ty mały nic paniu!
No dobra, au, co ty stawiasz mi tu dywany?
Nie będzie żadnych dywanów, więcej krat!
O nie, on stawia więcej krat, a my przeczytajmy kolejne wyzwanie. Idź na pole wybuchowe, bardzo niebezpieczne. Okej, a więc teraz musimy iść na pole minowe, okej.
W ogóle widzowie, zobaczcie, jak on nas zamurował w tym czasie, ale jest bardzo zmęczony i już śpi. A my się wydostaniemy tutaj, o Jezus, jak się wolno kopie tym kilofkiem. Idziemy na pole minowe, oby tylko tym razem nam nie przeszkodził. Zobaczcie, to jest tam, te miny widać z daleka i my właśnie wlecimy w nie. Dobra, więc tu są barierki, przejdziemy sobie tu i wskoczymy zaraz w jakąś minę, którą może tą. Oj, ty teraz.
Ty mały łaczku, chodźże tu!
O mój Boże, nie!
Już teraz nigdy w nich nie wybuchniesz! Aaaa!
Ale hukła, no, no leci, o mój... Trafił do basenu, ale to jest szczęściarz, brawo Nunu!
Bła, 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 Jezus Maria, przecież ja prawie zginąłem! Teraz już nigdy nie wyjdzie z końca!
O nie, sorki, sorki! Dobra, teraz go szukujemy, uciekamy mu jeszcze raz. Dobra, uciekamy, uciekamy, on nie zauważył, poczekajcie. Schowamy się szybko za domkiem i przeczytamy kolejne wyzwanie. Skakujemy tu. Dobra, następnym wyzwaniem jest udawaj, że tęsknisz za mamą. Okej, a więc dobra, może będę tu płakał.
Tutaj jesteś, mały nic poniu, czego płaczesz?
No bo ja tęsknię za mamą.
No już nie płacz, Dyzio, mama w końcu po ciebie przyjedzie, na pewno jutro będzie i nie będę cię musiał wreszcie pilnować!
O mój Boże, w końcu życie z tobą to by była katorga.
Z tobą prędzej, ty mały nic poniu!
A, mam półtora życia, ty w ogóle mnie nie karmisz.
No dobrze, mały łaczku!
Dobra, staniemy na chwilę tu i przeczytajmy ostatnie wyzwanie. Zamknij, Nunu, okej, a więc teraz zemsta. E, tylko nie wiem, jak mam to zrobić, ale mam pewien pomysł, ale musimy włączyć, widzowie, game moda. E, zamkniemy to i dobra, on nie patrzy, rozwalmy kojec i zaraz go postawmy jeszcze tu ziemią, dobra, nieważne. Ej, Nunu, zobacz, ktoś zepsuł znowu kojec, wejdź tam i napraw to od środka.
No dobra, jak mam niby to zrobić? E, co jest?
Haha, zamknąłem cię, ty mały łaczku, już nigdy stąd nie wyjdziesz.
Zamknąłeś mnie?
Teraz ja mam władzę, wykonałem wszystkie zadania.
O nie, ty łaczorze, coś ty zrobił!
Ha, w końcu udało mi się go pokonać i teraz ja będę spał na tym łóżeczku, jak superowo. I jak się czuję z tym, że teraz ty jesteś zamknięty? Ha, fajnie, tak fajnie?
Tak, przynajmniej nie jestem taki niegrzecznym bachorem jak ty!
To masz tu trochę ognia!
Aha, wyszedłem!
O nie, teraz to mnie bardzo zdenerwowałeś. Zabuduję cię w takiej klatce, jak to nazywamy kibelek na dworze. Zobacz, już mi nie uciekniesz, zamknę cię w takiej upustni.
Co ty robisz? Gdzieś ty mnie wrzucił do jakiejś dziurki?
I dobra, wydaje mi się, że to na tyle. Nie podskakuj chwilę, dobra, w sumie możesz postawić ci tu jeszcze kraty. No i co, widzowie? Jeżeli wam podoba się nasz content, to klikajcie na filmy, które wyświetlają wam się o tutaj.
I subskrybujcie kanał z dzwonem!
Tak, a my się z wami już żegnamy, pa pa!
Pa!